Drodzy mieszkańcy, myślę, że pan europoseł też chce do nas parę słów powiedzieć, także przekażę mu głos.
Dziękuję. <clears throat> Kochani, tutaj na pewno będą przyjeżdżali różni demokratyczni politycy, mówili, że to kochają mieszkańców gminy Dobrzeń, prawda, kochają wszystkie gminy, ich najbardziej. Ja nie zajmuję się kochaniem, od kochania to ja mam ładne dziewczyny. Ja zajmuję się tym, żeby panowała sprawiedliwość, żeby panowały pewne zasady, żeby panował konserwatyzm, prawda, żeby panowane były te właśnie zasady, dzięki którym się rozwijamy. Ja się boję jednej rzeczy podstawowej. Jeżeli zostanie złamana zasada, że są granice i są te granice należą do poszczególnych gmin i zostanie to złamane, że można to odebrać gminie, dać drugiej, to w całej Polsce, we wszystkich gminach graniczących z miastami nie będą podejmowane inwestycje, bo ludzie będą się bali, że jutro przyjdzie miasto i im odbierze, tak? I dlatego ja wam coś powiem. Jakieś 200 lat temu czy 100 na pewno mer miasta Paryża się domagał przyłączenia różnych gmin do tego. Czy wiecie, jaką ma powierzchnię Opole? 97 kilometrów. Paryż ma 100. I jak pan prezydent Wiśniewski przyłączy jeszcze Dobrzeń, to będzie większy od Paryża. O, ale Paryż nie przyłączył i żyje. Kurde, żyje, nie przyłączył. Dzielnica Courbevoie nie należy do Paryża, Nanterre nie należy do Paryża i żyją. Także proszę nie wierzyć argumentom, że Opole bez tego umrze. Trzeba powiedzieć jasno, to jest, niektórzy mówią złodziejstwo, to nie jest złodziejstwo. Złodziej kradnie i się wstydzi. To jest bandytyzm. Bandyta rabuje z maczugą i ja chciałbym żyć w państwie, które obowiązuje prawo, a nie maczuga. I dlatego będę bronił tej zasady, nie dlatego, że was kocham, tylko dlatego, że bronię zasad. Pamiętajcie o tym. Zasady są trwałe, bronimy zasad. Bronimy?
Witam Państwa serdecznie. Jako europoseł wybrany z ziemi dolnośląskiej i opolskiej chciałbym stwierdzić, że zawsze będę stał na straży zasad, o których mówił pan prezes Korwin-Mikke.
Brawo!
O bandytyzmie władzy można by dużo mówić, natomiast jak daleko władza odeszła od zwykłych obywateli, od rzeczywistości, to takich przykładów jak tutaj są dziesiątki pewnie w Polsce. Szanowni Państwo, chciałbym krótko powiedzieć. W średniowieczu było fajne powiedzenie. Dzisiaj chciałbym je przywrócić. Polak na zagrodzie równy wojewodzie.
Brawo!
To może by pana Wiśniewskiego wypchać z tego prezydentury i dać go na wojewodę, to przyłączy zaraz Ostrawę i Śląsk Morawski do województwa.
Szanowni Państwo, chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Pan europoseł zaprosił mnie na poniedziałek do Warszawy. W Sejmie będzie konferencja prasowa, w której będę mógł wziąć udział.
Brawo! Brawo! Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Także możemy znowu z optymizmem patrzeć w przyszłość. Dziękuję bardzo.
Brawo!
Aha, tu jeszcze pan asystent naszego gościa powiedział, że będą interpelacje też poselskie w naszej sprawie pisane do Ministerstwa Administracji, także myślę, że taki front zdecydowany pójdzie w stronę Ministerstwa Administracji.
Brawo!
A że, szanowni państwo, wniosek formalnie nie jest pełny, więc pan minister administracji może spokojnie go odrzucić.
Brawo!
Podziękujmy panu posłowi za wizytę.
Dziękujemy! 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 My nie chcemy do Opola! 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 My nie chcemy do Opola!
Proszę Państwa, i teraz taki jeszcze dobitny okrzyk. Nie oddamy naszych wsi! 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 Nie oddamy naszych wsi!
I szanowni Państwo, zanim jest jeszcze tutaj z nami pan europoseł, pan Janusz Korwin-Mikke i pan europoseł, pan Iwaszkiewicz, zaśpiewajmy nasz hymn, pokażmy swoją jedność, zaśpiewajmy nasz hymn. Tu w naszych gminach. I flagi, transparenty w górę!
Słyszymy głosy
Dziękujemy! I refren!